Przymierzam się do aktualizacji Zabbix w wersji 5.0.2.7 na CentOS 7.9. Jaka jest rekomendowana ścieżka aktualizacji do szóstki? Na początek CentOS 8, niestety, ponieważ Zabbix 6 pójdzie tylko i wyłącznie na CentOSie 8.
Niestety.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest kwestia bazy danych, bo nie napisał Pan, jaka tam pod spodem jest, ponieważ to się zmienia oficjalny support co do wersji bazy, więc jeżeli mamy Postgresa, no to wymagana jest wersja 13, jeżeli mamy MySQL, no to tylko i wyłącznie ósemka wchodzi w grę. Więc aktualizujemy najpierw OS-a, jakkolwiek o, MySQL, no to do ósemki trzeba to podbić, więc OS, baza, Zabbix w tej kolejności.
Tak, dokładnie. MySQL wersji 8 to jest wymóg, więc musimy tutaj właśnie w ten sposób to działać.
Tak, chociaż biorąc pod uwagę na to, że to jest CentOS, to pewnie środowisko obok trzeba będzie postawić.
Tak, bardzo prawdopodobne, żeby zaktualizować, więc taka jest.
Proszę.
Czy przy wersji 6.0.
A, jeszcze jedną rzecz powiem, bo jeszcze szablony trzeba zaktualizować, ponieważ Zabbix 6.0 wprowadza mnóstwo nowych procesów wewnętrznych, więc szablony, które służą do monitoringu wewnętrznego Zabbix, należy zaktualizować, żeby wiedzieć, co tam się dzieje.
Tak jest.
Aplitt. Human Face of IT.